Hello there, dzień dobry wieczór, z tej strony Franek czternaście K R K. Witam was bardzo serdecznie. Jak widzicie, W D R jest, ale on chyba tylko na chwilę, on chyba idzie. Więc będziemy grać w osłabieniu pewnie, może, chyba, tak, więc nie wiem. <laughs> Więc nie wiem, jak to będzie.
Lubicie katastrofy doprawione szczyptą soli, to lepiej wyłączcie protokoły empatii, bo to wasz szczęśliwy dzień.
A ja sobie wybrałem Lando. Ja nie wiem po co. O! Nie!
Bohaterowie, jeden złoczyńcy, jak na razie.
Nasza seria zwycięstw trwa.
Okej. Spoko. Jak na razie może być.
Grywa tu ktoś w kości?
Dobra. Ee, ja bym komuś tam wyrąbał.
No, teraz ich mam.
Ale nie, nie trafiłem.
Wygrałem Księżyc Tropikalny.
Wygrałem Księżyc Tropikalny.
To zabawa dla dzieci.
Panie. Panie, żeby... No i znowu. Nic nie, nic nie widzę.
Więcej o tobie
Wygrałem Księżyc Tropikalny.
Wyjątkowy i wszechstronny przyrząd? Przekonajmy się.
Wygrałem Księżyc Tropikalny. O nie! O! Idzie po mnie śmierć, idzie po mnie śmierć.
Zły pomysł.
A ja wygrałem Księżyc Tropikalny. <laughs> O! Żałosne. Żałosny Grievesku. Oj, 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 oj.
Pozostawiacie mi wyboru.
Elegancko.
Czelność stanąć ze mną twarzą w twarz.
Dobra, idę się, idę się troszkę zregenerować.
To koniec twojej pasji. Coś się zbliża!
Kurde, coś się zbliża.
Mieczami!
Jeden miecz świetny, ale dwa ostrza, ale cztery ostrza, o kurwa. O nie, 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 nie. O, dobra, chowajmy się, chowajmy się zatem do, do kopuły. A mamy nierówno pod kopułą, to wiadomo oczywiście, ale też wygrałem Księżyc Tropikalny, więc...
Wybraniec wybrał mnóstwo ofiar.
A tym można zrobić różne ciekawe rzeczy.
Mhm. <laughs>
Zimny jak głaz pistolero.
Zimny jak głaz pistolero. Vayamos compañeros.
Prawdziwy to ten wie, że opuścić towarzystwo.
Ja jestem taki pistolero. Oj, Leja, szykuj tarczę, bo... Leja.
Dziwi mnie, że masz czelność stanąć ze mną twarzą w twarz.
Leja, szykuj tarczę, bo mnie denerwujesz. Dobra.
To nam kupi trochę czasu.
Wywalę sobie to trochę to gówno. Okej, coś tam dostali, ale... Dobra. Zegenerujmy tak porządnie dosyć.
Przekonajmy się, o co cały ten szum.
Kuźwa mać.
Coś dla ceniących sobie prywatność.
No.
Rebelianci szukają.
Dobra. <laughs> Ale to już...
Interesuje.
A. Aż to niestety... Niestety to już miałem za mało H P, żeby to przetrwać. Ale przetrwałem boska. I to jest ważne. To jest ważne.
Gdy ceną jest twoje życie, trudno o zysk. Pora na większą bezpośredniość.
Jak tam Grievesku?
Zapłaciłem sowicie za tę zabawkę.
Zapłaciłem sowicie za tą zabawkę, więc proszę... Więc proszę, żeby ta zabawka działała raczej, nie? Kuźwa.
Połowa drogi do potęgi i chwały.
Zawszony. Ale mnie irytuje ten Boba Fett, no. Irytująca postać.
To koniec twojej pasji.
Dobra. Zatrzymany. Oj, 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 oj. Oj, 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 no i źle. No i...
Nie bądźcie lekkomyślni.
Dobra, teraz nie ma sensu go porażać.
No dlaczego nie dostał? Ta gra mnie zawsze wnerwia, no. Wygrałem Księżyc Tropikalny. Jak się z tym czujecie? Wygrałem go w Sabaka. W Sabaka wygrałem go.
No, teraz ich mam.
Noż.
Zbliża się do nas poważna awaria.
E, zbliża się do nas poważna awaria, no.
Ci obsługi, ale...
Generał Grievous to jest poważna awaria. No, robię unik. Halo? Halo? Oj, oj, oj. Poważna awaria. Z dwóch psychopatów, którzy na pałę nawalają. Nie. <laughs> Vayamos compañeros. Dobra, może teraz...
Szybko, celnie, zabójczo przystojny.
O, elegancko. Coś tam trafiło. Coś tam trafiłem. O.
Trochę to egzotyczne, ale warte swojej.
Trochę to egzotyczne, ale warte swojej ceny. Vayamos compañeros. Wow.
Drut spełznie na niczym.
Wuderka sobie wziął. Myślisz, że mu to coś da? Nie sądzę. Kuźwa. Eee... Wy, wybaczcie na momencik, muszę... Muszę iść.
Twoja broń cię zdradza. Rozpocząć szturm.
Dobra, wróciłem, ale niestety mnie ee, zabił. Wuderek oczywiście, musiał przyjść sobie. <laughs> Musiał przyjść i pokrzyżować me plany. Kurczę, sekundę brakowało, no. Znaczy parę sekund brakowało, żebym, żebym przeżył to.
Czas na danie główne.
Okej.
Nie uciekniesz.
O, Goku. Nie, nie.
Dobra. Pokonany.
Możesz się poddać, wycofać, uciec.
Może i jest oszustem, ale tylko Lando Calrissian sprawia, że wielki finał jest naprawdę wielki.
Dobra. Wygrana. siedemnaście elimina- najwięcej eliminacji swoją drogą, ale... Ale no. <laughs> Ale wygraliśmy, no. Wygraliśmy, więc giga, giga, giga czat. No, niestety nie będę tutaj pierwszy. Nie będę tutaj w ogóle grał w pierwszych skrzypiec, chociaż drugie miejsce mam za walkę, więc... Więc git. Mam drugie miejsce za walkę, więc bywajcie!